Pierwsze miejsce w 25 motylkowym.
50 delfin, rocznik 2,9.
Motylkowym na 25 metrów. Trzecie miejsce w kategorii dowolnej. Trzecie miejsce w delfinku.
Pierwsze miejsce i bardzo fajne te zawody.
Ta edycja jest drugą edycją zawodów pływackich, ale tak naprawdę jej główną domeną jest zapewnienie bezpieczeństwa i to był punkt, który najmocniej opracowaliśmy podczas tych zawodów, żeby to było naprawdę bezpieczne dla dzieciaków. Druga edycja to są już dwa bloki, blok poranny, blok popołudniowy. W obu blokach mamy praktycznie komplet, osiągnięty limit. Jesteśmy niezmiernie szczęśliwi, że to się nam udało. Zresztą miny dzieci, opinie trenerów świadczą o tym, że wszyscy czekaliśmy z utęsknieniem, aż ta druga edycja się odbędzie.
Wiadomo, że jest pandemia, jeśli chodzi o zawody, na szczęście udało nam się rozegrać tą edycję drugą. Staraliśmy się, żeby te zawody były troszeczkę urozmaicone, bardziej wzbogacone.
W studio pojawiło się kilka nowych nowości w transmisji na żywo.
Mamy możliwość transmisji internetowej na żywo, gdzie bezpośrednio rodzice mogą spoglądać na transmisję online.
Już płynęła.
Jak wyniki?
No w pierwszej konkurencji była przedostatnia, ale na pierwsze zawody w życiu to bardzo dobrze.
Państwo musicie oglądać na telefonie, a nie możecie uczestniczyć tam i kibicować na trybunie. Ale dobrze, że chociaż w taki sposób możecie Państwo oglądać.
Tak, dokładnie. Przynajmniej tak możemy kibicować. I to jest dobre.
Ale jeśli chodzi o zawodników, trenerów, widać po nich, że ciągnie ich to bardzo do zawodów, do spotkania się z kolegami, z koleżankami.
Jest trudno trenować, bo niestety na początku nie mieliśmy dostępu do basenu, ale jest już dużo lepiej. Dostęp jest, całe wakacje też pracowali, jakby nie było.
Dzieciaki są bardzo zadowolone, że możemy trenować, że te baseny dają nam możliwość, żeby się mogli dalej rozwijać. Coraz więcej medali z roku na rok. Bardzo nam się podoba. Super organizacja, fajne starty przemyślane.
Drugi raz jesteśmy i drugi raz coś zdobyli, drugi raz dzieci się cieszą.
Fajnie, naprawdę i fajnie poszło. Ja jestem zadowolona.
Przygotowania już pełniliśmy od roku. Po pierwszej edycji staraliśmy się już braki, które były w pierwszej edycji, żeby się nie powtórzyły w drugiej. Najważniejsze, że partnerzy, którzy nas wspierali w pierwszej edycji, również wspierają nas w tej drugiej edycji.
Bardzo się cieszymy, że zaprosił nas do współpracy właśnie przy takim niezwykłym wydarzeniu, które mimo trudnych warunków udało się zorganizować z zachowaniem wszystkich zasad bezpieczeństwa.
Samo wydarzenie na pewno super, że jest młodzież, która może w ogóle wyjść z domu, normalnie uczestniczyć w danych zawodach, dzieciaki się mogą spotkać z innych miast, także jak najbardziej.
Widząc uśmiechnięte twarze dzieci, widząc to, jak organizator tutaj zadbał o bezpieczeństwo, o to, żeby były przestrzegane wszystkie wytyczne dotyczące bezpieczeństwa, uważam, że jak najbardziej się to udało.
Bardzo się cieszymy z tego, że przeprowadzamy akcję charytatywną. W tym roku pomagamy Fundacji Iskierce, a celowość zbiórki to wsparcie śląskich oddziałów onkologii.
Organizatorzy zdecydowali, że w tym roku zbiórka, licytacja właściwie przedmiotów, które zostaną wystawione na naszym Allegro, zostanie przeznaczona na rzecz dzieci leczących się na śląskich oddziałach onkologii. Na każdym z tych oddziałów działa świetlica. Dzieci korzystają tam ze środków plastycznych. My zresztą prowadzimy tam warsztaty arteterapeutyczne.
W ten sposób właśnie chcemy tworzyć imprezy, pokazywać, że poprzez to, że jesteśmy zdrowi, mamy te możliwości, myślimy zawsze o innych, mamy te otwarte serca na to, żeby coś dać od siebie.
No przede wszystkim będziemy chcieli starać się, żeby ta impreza była cykliczna, czyli w przyszłym roku będzie już trzecia impreza z okazji Święta Niepodległości. No miejmy nadzieję, że już będzie w innych warunkach, że będzie o wiele więcej tych zawodników. Mam nadzieję, że będzie o wiele bardziej efektownie. Już mamy parę takich niespodzianek przygotowanych w głowie.
Chcemy ten projekt kontynuować na tyle, na ile nam pozwolą możliwości, na tyle, na ile będzie również wsparcie ze strony partnerów, jak i samych gmin miasta Radlin. Trzecia edycja, tak pół żartem, pół serio, chcemy się unieść nad powierzchnią ziemi, więc będzie jeszcze lepiej niż to, co widzimy dzisiaj.